Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobry.
Chcielibyśmy zachęcić wszystkich do udziału w tegorocznej edycji konkursu Dwie godziny dla rodziny. W zeszłym roku to nasze hasło wygrało ten konkurs. Jakie to było hasło?
Dwie nie na
Gotowanie na rodzinnym
Na rodzinnym
rodzinnym planie.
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 Jak myślicie, dlaczego to hasło wygrało?
Dlatego, że gotowa,
Lubimy go
Towar.
gotowanie.
i lubimy
By
Jeść.
jeść. E, W tym roku chcielibyśmy wszystkich zachęcić też do udziału w tym konkursie. W zeszłym roku główną nagrodą w tym konkursie był pobyt weekendowy w hotelu Bukowina. I dzięki temu pierwszy raz udało się naszej rodzinie wspólnie wyjechać w góry. Co nam się tam podobało? Powiedz Bartek.
podobało, podobało mi się, e, e, jak były baseny i tam był fajny basen i też mi się zleżajnie i były zwiedzalnie i fajne jedzenie.
Zjeżdżalnie były, Bartuś, tak? I fajne jedzenie, tak?
I jeszcze mi się najbardziej podobało, że tata ciągle głąbił, bo e, tam były inne trasy.
Inne trasy. A Kini co się najbardziej podobało?
Mi się podobał pomnik z rowerków. Mm, Też podobały mi się baseny. Mm.
Najfajniejsze były te bardzo ciepłe, prawda?
Mhm.
I te, y,
Termalne. A Domciowi co się podobało?
mi się podobała ta niebieska zjeżdżalnia, którą się wchodziło może z kilometr na górę, tą co z mamą zjeżdżałem. Y, I góry.
Co było tam gorąco na górze, prawda?
To co?
Tak, to była gorąca podłoga.
Pozdrawiamy wszystkich i zapraszamy.
Pozdrawiamy wszystkich serdecznie, zapraszamy do udziału w konkursie.
Mamo, mogę wreszcie tą babkę zjeść?